Bierzemy się za wegańskie śniadanie. Będę robiła płatki owsiane na mleku kokosowo-migdałowym. W ogóle to mleko to jest połączenie moich ulubionych mlek, czyli kokosowego i migdałowego osobno. Dodam do tego sobie miarkę odżywki wegańskiej, proteinowej. No i na topping wjedzie jogurt a la skyr. Dorwałam go w Biedrze. Ja już go jadłam, jest bardzo spoko. Nie przypomina skyra jakoś tak, wiecie, ale naprawdę daje radę i z tych wszystkich jogurtów wegańskich ma najwięcej białka. Na wierzch dodam sobie borówki, kiwi, mango. Nie mam banana, a jakoś tak dzisiaj mam ochotę na trochę inne owoce. I w formie tłuszczy mm, albo masło migdałowe, albo orzechy brazylijskie, albo to i to. Zobaczymy. Masło, mm, mówię migdałowe, masło z nerkowców jest w ogóle trochę takie bardziej słodkie, bardziej jak pod jakieś masło właśnie, nie wiem, z białą czekoladą i tak dalej. Te wszystkie masła orzechowe i migdałowe są takie bardziej mm, salty, a ono jest fajne, nadaje takiego słodkiego smaku. Niezmiennie sati. Dobra, zobaczcie. Owsianka, myślę, że już na takim etapie ja ją ściągam. Przykrywam i odstawiam na pięć minut. Tak wygląda efekt końcowy.
Przyjechałam do Adama tak na dłużej, dopóki moje mieszkanie nie będzie gotowe. Zobaczcie, mam najnowszy tutaj drop bluz. Przepiękne są te kolory. W ogóle tutaj jest hub w takim kolorze pudrowego różu. Strasznie, strasznie mi się podobają. Także porządki.
Hey, hey, hey. Mm-hmm. Used to never do what's best for me. I was such a hopeless fool. I just kept making the same mistakes, yeah. That was until I found you. You became the middle way between getting no love and getting way too much. I pray that you're the one who cares for me, cares enough to keep me safe. Just like the sun, you showed me which way I should go, yeah. Just like the wind, you pulled me up when I was low, oh yeah. This time my hopes are up, 'cause you got my heart in your hand. And do what you want, what you want, what you want with it, but don't give it back. You stole my heart from me.
Jak kiedyś będziemy sobie stać tutaj, tutaj jedno i tutaj tak we trójkę, we trójeczkę, nie?
Adam, a!
Ej.
No dobra, ała, boli, boli, boli.
Halo, halo.
Wiesz co, dzwoniłam do ciebie, żeby ci powiedzieć, co mi przy Palmie powiedzieli.
No, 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 no.
No, że siedemnasta trzydzieści chyba.
Okej, okej, no, fajnie.
Twój brat Instastory i właśnie chcę zdjęcia przeczyścić, bo to jest priorytet w tym momencie.
Tak, tak, tak. No ja szczerze mówiąc tak, jakby podeślę Ci maila wieczorem z wybranymi przeze mnie zdjęciami, bo nagrywam dzisiaj cały dzień i po prostu dużo mi rzeczy wpadło.
Mhm. Okej.
Teraz się za pół godziny chcę Ci podesłać umowę, tak do trzynastej trzydzieści. Więc to wszystko ma swoje przełożenie też na sprzedaż. I tak naprawdę no na razie tyle, nie? Mamy godzinę szesnastą, biorę się za obiad, już jestem troszkę głodna i pokażę Wam taki mój ulubiony, ulubiony wege makaron. On był wegetariański, bo ja używałam normalnego makaronu. Teraz sobie zamienimy na makaron wegański i zobaczymy, jak wyjdzie, ale jest to chyba mój ulubiony taki przepis na wege pastę. Będziemy potrzebować tofu wędzone do niego, mleko migdałowe, rukolę, brokuła i ten makaron. Tak naprawdę to tyle. Ja jeszcze daję orzeszki na sam wierzch. Kupiłam w Biedronce wczoraj taką chrupiącą sałatkę, także sobie posypię tym. Tutaj są pestki dyni, siemię lniane, słonecznik, także fajnie. Stawiamy wodę. Powiem Wam, że obecnie w dzisiejszych czasach myślę, że o wiele łatwiej być wegetarianką, weganką, ponieważ w sklepach mamy multum dostępnych produktów. Jeszcze pamiętam, jak do Biedronki wchodziły pierwsze jogurty kokosowe, a teraz już mamy Alpro na podobieństwo Skyra, także osoby, które są weganami, wegetarianami, mają naprawdę bardzo łatwo. Ja staram się teraz troszeczkę ograniczać mięso. Praktycznie mięso drobiowe typu kurczak, indyk, jakaś polędwica jem może raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu jem ryby, ale też korzystam ze źródeł roślinnych właśnie białka, typu soczewica, ciecierzyca, e, soja, fasola.
Mega pyszny, kremowy makaron, który ma stosunkowo sporo białka, bo tofu tutaj ładnie robi robotę i ciecierzyca. <clears throat> Powiem Wam, że pojadłam tak idealnie. Zaraz cisnę trening. Zrobię chyba trening tutaj w domu. Adam dokupił na siłowni jakieś dodatkowe hantle. Także w sumie to jest mega na rękę, że teraz w tym okresie, kiedy są największe korki, nie muszę wychodzić. No i powiem Wam, że mm, dzisiaj, po sześciu latach, e, pierwszy raz powstała jakakolwiek drama. Szkoda, że na tak prymitywnym poziomie, ale właśnie no niektórzy tak działają w internecie, że poszerzają swoje zasięgi poprzez robienie jakichś dram, manipulacje, kłamstwa. I ja rozumiem, że mógł mnie ktoś źle odebrać, bo różnie, różne ludzie mają postrzegania, zdania, ale co innego jest kulturalnie dyskutować, a co innego jest nakręcać dramę i wiecie, jeśli ja mówię, że przyglądam się leginsom na jakiejś osobie, a ta osoba mówi, że ja chodzę po siłowni i komentuję inne kobiety, no to dla mnie to jest po prostu coś obrzydliwego. Jesteście tu ze mną tak naprawdę od dwa tysiące szesnastego roku. Znacie mnie doskonale, wiecie jaka jestem. Ja nigdy nie odpowiadałam na takie dramy, ale w momencie jak ktoś kąsa od kilku tygodni tak naprawdę, bo w komentarzach możecie zauważyć, że ta osoba niefajnie wypowiada się na mój temat, na temat tego, co robię. Jak dodałam tutaj filmik na YouTube'a, który spotkał się z ogromnym odbiorem, to ona mówiła, że robię to tylko i wyłącznie, żeby promować własną markę. No jest to wszystko bardzo mocno napompowane, nakręcone. Teraz jeszcze nie mogę z tego, że inne influencerki w ogóle mm, mówią, że, że ta sytuacja cała została tak przeinaczona, że ja nawet słyszę od jakichś dziewczynek z TikToka, że ja nagrałam tą kobietę. To jest niesamowite. Ja zapomniałam, bo nie brałam udziału w takich dramach nigdy, ani nigdy nie nagrywałam na kogoś materiałów personalnie do osoby. Mm, zapomniałam, jaką internet ma moc, jak działa w ogóle poczta pantoflowa. Influencerka chodzi na siłowni i ocenia inne kobiety. Boże. Proszę Was, Ja totalnie nie przyjmuję tego do siebie. Dla mnie to, co się dzieje gdzieś, jest obrzydliwe, ja się z tym nie spoufalam. Jakby nie wyobrażam sobie, co trzeba mieć w sobie, żeby zobaczyć kogoś filmik i nagrywać tak, wiecie, czuć taką chęć przekształcenia w ogóle i nastawienia źle ludzi, a potem jeszcze cisnąć w komentarzach, że bo pół miliona wydała na stan surowy, o, kiedyś była inna i w ogóle komentuje moją osobę. No powiem wam, po prostu szkoda mi dziewczyny i na takim podejściu, na ocenianiu innych daleko nie zajdziemy, bo każda energia do nas wraca. Na tyle kończę temat. Zabieram was teraz na trening i ostatni posiłek. Chyba coś słodkiego zjem na kolację.
Hey, hey, hey. Mm-hmm. Used to never do what's best for me. I was such a hopeless fool. I just kept making the same mistakes, yeah. That was until I found you. You became the middle way between getting no love and getting way too much. I pray that you're the one who cares for me, cares enough to keep me safe. Just like the sun, you showed me which way I should go, yeah. Just like the wind, you pulled me up when I was low, oh yeah. This time my hopes are up, 'cause you got my heart in your hand. And do what you want, what you want, what you want with it, but don't give it back.
I can't stop. Mm, ale dobre te pistacje.